Dziś w programie pojazd typu U A V i nie, nie chodzi o latanie dronem. To w wolnym tłumaczeniu miejskie auto dla aktywnych. Dzisiaj tą rolę spełniają crossovery, ale my przetestujemy, jak na tym polu sprawdza się Ford Fusion. W dzisiejszym odcinku wszystko, co musicie wiedzieć przed jego zakupem. Awaryjność, praktyczność, gama silnikowa. Zostańcie ze mną. Jesteśmy w okolicach Poznania, a auto na testy użyczył nam nasz widz Krystian. Ford Fusion występuje na Otomoto w dwóch wersjach, ten amerykański i ten europejski. Żeby znaleźć takiego jak nasz, wystarczy użyć filtrów i ograniczyć szukanie do mocy sto jeden koni mechanicznych. Żeby stać się jego właścicielem, trzeba wydać nieco ponad trzy tysiące złotych, ale żeby już przebierać w ofertach, należy mieć osiem dziewięć tysięcy. Najdroższe egzemplarze dobijają do siedemnastu tysięcy złotych i to są te z końca produkcji. Projekt jest zgodny z filozofią Forda z tamtych czasów, ładnie nazwany New Edge i choć dzisiaj już mniej new, to nadal może się podobać. Najważniejsza jego cecha to pudełkowatość, a same linie nadwozia sprawiają wrażenie, jakby były ociosane. Z przodu widzimy dzieloną na dwie części atrapę chłodnicy z ciekawym wzorem, a ogólnie dominują tu kształty zbliżone do prostokąta. Lampy równie kanciaste z wyraźnym pomarańczowym kierunkowskazem, co jest oznaką, że mamy do czynienia z wersją po liftingu. Zderzak harmonijnie przechodzi w błotnik, a przetłoczenie ciągnie się przez całe auto. Z boku mamy nie za duże, ale przydatne osłony nadwozia z tworzywa sztucznego. Widać też spore przeszklenie dość wysokiego nadwozia. Pamiętajmy, że to konstrukcja spokrewniona z Fiestą oraz Mazdą dwa. Z tyłu pionowo ścięte nadwozie oraz charakterystyczne pionowe lampy, niemal takie jak w Focusie czy C-Maxie z tamtego okresu. Ten Ford produkowany był dość długo, bo aż dziesięć lat, od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące dwunastego roku. W dwa tysiące piątym przeprowadzono jego lifting i tę wersję można rozpoznać po pomarańczowych kierunkowskazach w przednich lampach, nowym grillu i odświeżonym wnętrzu. Fusion występuje w jednym rodzaju nadwozia, natomiast Ford trochę chciał pokombinować i uterenowił naszego bohatera. Nazywa się to Calero, ale oprócz plastików na zewnątrz, dużej ilości plastików, to niczym się nie różni. Pamiętajcie, że do każdego auta używanego w Otomoto możecie zamówić raport z inspekcji. Nasz inspektor szczegółowo skontroluje pojazd, a Wy otrzymacie komplet informacji w formie cyfrowego raportu. Dzięki temu zakup auta używanego będzie bezpieczniejszy i wygodniejszy. Więcej informacji w linku w opisie, a żeby zamówić raport, wystarczy na stronie interesującego Was ogłoszenia kliknąć Zamów raport z inspekcji.
Wnętrze nieco przytłacza tą wszechobecną szarością i dość nudną stylistyką. Z drugiej strony jest tutaj o niebo lepiej niż w wersji przed liftingiem. Od tego odcinka będę podawał Wam przebieg testowanego modelu oraz jego stopień zużycia, taki wizualny. Więc tak, nasz Ford Fusion ma sto trzydzieści osiem tysięcy na liczniku i jego wnętrze oceniam na naprawdę taki mocny, dobry z plusem. Oczywiście są mankamenty takie jak te gumowane elementy, takie poharatane, gdzieś tam jakieś sznytki małe, czy o tutaj na podłokietniku lekkie przetarcie, ale poza tym tapicerka w niemal idealnym stanie. No ten wszechobecny plastik, który jest w kabinie, ma to do siebie, że no nie zużywa się i naprawdę jest tutaj nieźle. Nie wygląda to auto, jakby miało te niemal sto czterdzieści tysięcy przejechane. Na desce rozdzielczej zastosowano takie miękkie tworzywo sztuczne, natomiast w większości kabiny to, tak jak już powiedziałem, taki surowy plastik. Z jednym małym wyjątkiem, bo na drzwiach to wstawka z tkaniny. W kwestii spasowania elementów nic nie lata tutaj w górnej części, natomiast tutaj ten plasticzek troszeczkę nam em, pracuje na konsoli środkowej. E, mimo to podczas jazdy do moich uszu nie docierały żadne, żadne niepokojące dźwięki, co naprawdę na plus. E, powierzchnie użytkowe. Tu przed pasażerem taka otwarta półeczka podzielona, mm, poniżej schowek, głęboki, dość pojemny, niestety niczym nie wyścielony mocno plastikowo, czyli trend w kabinie utrzymany. Dalej, w konsoli środkowej mamy takie wyżłobienie, taką półeczkę, tutaj półeczka również, no to wszystko jest z plastiku. Ja tu położyłem klucz, jak jechałem, to nie był dobry pomysł, bo to wszystko latało na boki. W drzwiach kieszeń, na podszybiu otwierany schowek do podgrzewania okularów. Nie jest niczym wyłożony, ale przynajmniej jest pod ręką. Ale jest też schowek, o którym gdyby nie powiedział mi właściciel samochodu, to prawdopodobnie nie dowiedziałbym się o nim i ja od razu określiłem go jako miejsce do przewożenia kontrabandy. Patrzcie na to! No w życiu nigdy bym na to nie wpadł, że w tym miejscu będzie taka wnęka. No i co? To jest kubeczka, nie? Panie producencie, poproszę kubeczek. Yy, tak. <laughs> A widzimy, widzę, że jest dobrze. Jak stąd? Jeszcze sprawdźmy w drzwiach. Oj, jest takie małe wytłoczenie, jakby na kubek, no ale nie ma szans, żeby nasz kubek wszedł. Ewentualnie jakaś mała pojemność z espresso, może ze stacji benzynowej. Dzięki. Kierownica nie ma żadnych przycisków, jest to prosta bardzo konstrukcja, regulowana wyłącznie w jednym zakresie góra-dół.
Za nią po lewej stronie umieszczono joystick do obsługi multimediów. Kierowca do dyspozycji ma analogowe zegary z takim małym cyfrowym wyświetlaczem na środku. Tutaj znajduje się panel klimatyzacji, jednostrefowa, bardzo prosta, ale co więcej do szczęścia potrzeba. Przy temperaturze dzisiaj to jest zbawienie. A powyżej radio, które nie jest oryginalne, zostało tutaj zamontowane przez obecnego właściciela. W kwestii foteli to muszę przyznać, że jest wygodnie, choć nieco twardo. Z plusów fotel jest podgrzewany, tak, tak, mamy podgrzewanie. Natomiast jedna rzecz nie podoba mi się i muszę Wam o tym powiedzieć. Jadąc tutaj nie byłem w stanie znaleźć optymalnej e, pozycji, bo po pierwsze siedzisko jest dość krótkie, e, a ja jestem niewysoki i już miałem problem. E, natomiast oparcie, oparcie, jakbym go nie ustawił, to i tak ta pozycja nie jest optymalna. Cały czas nas, występowało takie zjawisko, że się garbiłem i moje tułowie leciało na kierownicę. Ono jest po prostu pionowe. To, że tu boczne trzymanie jest w porządku, to jedno, ale to, że nie jest w żaden sposób wyprofilowane na kręgosłup, na plecy, to uważam za em, duży minus. No i mamy coś, co poprawia ergonomię podczas jazdy, to podłokietnik, który się podnosi, ale ma też mały minus, jest po prostu za wąski i łokieć podczas jazdy się ześlizguje. Na zakończenie, jeżeli jesteśmy jeszcze z przodu, to miejsce. Miejsca jest dość sporo, nie ma tutaj masywnego tunelu środkowego, który by na nas napierał. Na boki dużo, nad głową wydaje mi się ogrom tego miejsca, co zapewne potwierdzi test kapelusznika. No i tutaj ponad cała dłoń, więc jest naprawdę dużo, dużo miejsca i to zaskakuje, bo to nadwozie wcale nie jest duże, a wygospodarowano tutaj sporą przestrzeń. Idziemy do tyłu. Siadając sam za sobą, przy wzroście metr siedemdziesiąt trzy mam sporo miejsca na kolana, również olbrzymią przestrzeń na stopy, niski tunel środkowy nie będzie tutaj przeszkadzał i totalnie płaską kanapę, na której w teorii przynajmniej trzy osoby komfortowo sobie powinny podróżować. W przestrzeni użytkowych nie ma tutaj prawie w ogóle, bo jedyna e, taka takie korytko w drzwiach bocznych, do tego te kieszenie, gazetowniki tylko w siedzeniu kierowcy, bo w, na siedzeniu pasażera jest plastikowo. A wiecie dlaczego? Dlatego, że to jeszcze na chwilę wrócimy do bagażnika. Przy złożonych oparciach możemy sobie jeszcze tą przestrzeń załadunkową powiększyć, jakiś długaśny przedmiot tutaj umieścić. Ewentualnie może to pełnić rolę jakiegoś stoliczka, ale głównie stawiam na to, że jest ten plastik po to, żeby nie rozerwać tapicerki, przewożąc właśnie jakieś długie przedmioty. No i teraz nie umiem tego złożyć. Moment.
Jest też gniazdo zapalniczki. Jedyne, co mogę tutaj zrobić, to test kapelusznika i cała dłoń nad głową. Obszernie. Duży plus tego samochodu. Bagażnik o solidnej pojemności trzystu trzydziestu siedmiu litrów, ale możemy ją łatwo powiększyć, ponieważ tylne oparcia składają się, a w zasadzie to cała kanapa stawia się w pion i mamy tą przestrzeń naprawdę sporą. Co w środku? Haczyki, lampka, pod podłogą koło zapasowe. No tutaj gaśnica, to wiadomo. No i w sumie nic więcej, więc przechodzę do testu walizek. Zaczynam od tej największej. Damy ją tutaj, teraz ta. No i myślę, że ta najmniejsza nam tutaj powinna wejść. I to wszystko chyba będzie. Tak, to ta do kabiny albo po prostu mniej się pakujemy i zostaje w domu. Zawieszenie tego modelu spisuje się bardzo poprawnie. Dobrze trzyma się drogi podczas pokonywania łuków i naprawdę nieźle tłumi nierówności. Muszę przyznać, że zaskoczyłem się mega pozytywnie tym, jak powozi się właśnie Fusionem i to jest jeden z najjaśniejszych jego elementów. Właśnie zawieszenie i układ kierowniczy. Ford w stosunku do Fiesty zwiększył prześwit, co przekłada się na większą pewność kierowcy podczas na przykład pokonywania progów czy krawężników, a w tej klasie to naprawdę spora zaleta. Dzisiaj Fusiona testuję dzięki uprzejmości naszego widza, a Wy pamiętajcie, że też możecie zgłosić swój samochód. Wystarczy, że napiszecie do nas maila na adres youtube małpa otomoto kropka p l, a my przyjedziemy do Waszego miasta i nagramy film. Nasz egzemplarz pochodzi z dwa tysiące siódmego roku, a pod maską ma silnik benzynowy o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra. Generuje on moc stu koni mechanicznych, co przekłada się na prędkość maksymalną sto siedemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę oraz dziesięć i dziewięć dziesiątych sekundy do setki. Mamy tutaj najmocniejszy silnik, jaki był dostępny w tym modelu, więc od razu sprawdzę go w naszym teście elastyczności sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt na godzinę, czyli takiej symulacji wyprzedzania. Zobaczymy, co wykrzesam z tego jeden sześć. Trójeczka, rozpędzam się do sześćdziesięciu na godzinę i ogień! Jedziemy. pięć i cztery dziesiąte sekundy ze sprzętem filmowym na pokładzie. W takim aucie manewrowanie to bajka. Dobra zwrotność i krótkie nadwozie to jedno, ale jest też doskonała widoczność. Pudełkowaty kształt mocno to poprawia. Widać, gdzie nadwozie się kończy. E, pozycja za kierownicą jest wysoka. Naprawdę siedzi się trochę jak na taborecie, ale to tylko na plus.
Wąskie słupki, a i spore przeszklenia. Ford zrobił to dobrze. A czy również przyłożyli się do kwestii bezpieczeństwa? N C A P przetestowało ten model w dwa tysiące trzecim roku i wyszło przyzwoicie, a więc cztery gwiazdki na pięć możliwych. Fusion to pojazd miejski, więc z założenia nie miał pokonywać dalekich tras. Przez to nie spodziewam się jakichś rewelacyjnych wyników w kwestii wygłuszenia wnętrza. Wiadomo, walcząc w tym segmencie ceną, na czymś się oszczędza, a oszczędza się między innymi na wygłuszeniu. Taka jest przynajmniej moja teoria, a teraz czas na faktyczny test za pomocą bardziej miarodajnego urządzenia niż moje uszy i będzie to nasz decybelomierz. dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, piąty bieg i mierzymy. Ok, jest wynik sześćdziesiąt cztery i siedem. Wynik przy prędkości stu czterdziestu kilometrów na godzinę widzicie teraz na ekranie. Przeprowadziliśmy dla Was kilka prób zużycia paliwa. Na ekranie teraz widzicie nasze wyniki, średnie wyniki przy dziewięćdziesięciu i stu czterdziestu kilometrach na godzinę oraz podczas jazdy w mieście. Tutaj warto zaznaczyć, że wielu użytkowników decyduje się na zasilanie L P G, co mocno zmienia koszty pokonania każdego kilometra tym samochodem. Ford do gamy silnikowej podszedł bardzo racjonalnie. Założył, że nikt takim autem nie będzie się spieszył, a więc nie będzie potrzebował ponadprzeciętnej dynamiki. A mogli, bo przecież do Fiesty S T włożyli dwulitrowy silnik o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Ale Fusion to inna koncepcja i przeznaczenie niż zabawy na track dayach. Co do diesli, to Ford nazywa je T D C I i mają dwie pojemności. jeden cztery o mocy sześćdziesiąt osiem koni mechanicznych oraz jeden sześć o mocy dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Oba silniki zasilane Common Rail i cztery cylindry w rzędzie. Ten słabszy zapewnia przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę w piętnaście i pół sekundy, a więc cała wieczność. Natomiast dziewięćdziesięciokonny robi to w dwanaście i dziewięć dziesiątych sekundy, tutaj też bez szału. Oba silniki są francuskie od koncernu P S A, który dzisiaj nazywa się Stellantis, a więc są to popularne H D I. E, znajdziemy je na przykład w Volvo. Benzyny to już więcej Forda w Fordzie. Na początku było jeden cztery o mocy osiemdziesięciu koni oraz jeden sześć o mocy stu koni, czyli taki jak dzisiaj w odcinku. Po liftingu dołączyła pojemność jeden dwadzieścia pięć litra z mocą siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Wszystkie te silniki mają wtrysk wielopunktowy oraz cztery cylindry w rzędzie. Osiągi są bardzo przeciętne, bo to znów okolice od trzynastu do szesnastu sekund od zera do setki. No można się zdrzemnąć. Benzyny oferują też stosunkowo niski moment obrotowy, który jest osiągany przy wysokich obrotach, a więc aby coś z tego autka wykrzesać, e, no trzeba go wysoko po prostu kręcić, co niestety nie przekłada się na niskie spalanie. Do wyboru takie skrzynie biegów jak manual o pięciu przełożeniach, klasyczny czterobiegowy automat i skrzynia zautomatyzowana z pięcioma przełożeniami. Podsumowując temat silników, mocy, to muszę przyznać, że egzemplarz, którym właśnie jadę, Mimo takich osiągów na papierze, które nie porywają, pozytywnie mnie zaskoczył. To kolejny plusik zaraz po tych właściwościach jezdnych. Jestem na tak. A jakie problemy sprawiał Fusion? Zdarzają się problemy z korozją, zwłaszcza w starszych egzemplarzach. To nie tylko kwestia wieku nadwozia, ale też Ford nie miał wtedy zbyt dobrej pasy i sporo modeli korodowało, nawet krótko po zakupie. W benzynie zdarzały się problemy z cewkami zapłonowymi, a przy wyższych przebiegach wymiany może wymagać pompa wody. Zwłaszcza mniejsze benzyny jeden dwadzieścia pięć i jeden cztery mają skłonność do spalania oleju silnikowego. Warto więc kontrolować jego stan podczas użytkowania auta. Jeżeli auto niespodziewanie gaśnie lub trzyma zbyt wysokie obroty, możliwe, że do czyszczenia lub wymiany jest przepustnica. Diesle mają tradycyjne przypadłości, jak problemy z wtryskiwaczami czy turbinami, ale zaznaczam, że to przy tych wyższych przebiegach albo ciężkiej eksploatacji, bo sama trwałość podzespołów jest na naprawdę przyzwoitym poziomie. Do tego czasami wymiany wymagają podkładki pod wtryskiwaczami, a dowiadujemy się o tym, kiedy w kabinie zacznie pachnieć ropą. Z zawieszenia lubi dochodzić skrzypienie. Powód? Albo z przodu to łożyska kolumny MacPhersona, albo z tyłu mogą być to zużyte gumy stabilizatora. Łożyska kół też nie są zbyt trwałe, szczególnie te tylne. Miłym akcentem jest natomiast dobra dostępność części, bo technologie użyte w tym modelu były szeroko stosowane w różnych Fordach i innych markach, a do tego są w przyzwoitych cenach. Spójrzmy teraz na zestawienie kosztów utrzymania oraz napraw. W pierwszej tabeli koszty przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta używanego, a w drugiej koszty poważniejszych napraw mechanicznych oraz blacharskich. Jeżeli szukacie części oraz akcesoriów motoryzacyjnych, zajrzyjcie na Otomoto Części. Przygotowaliśmy odpowiedni link, który widzicie teraz na ekranie w prawym górnym rogu oraz znajdziecie go w opisie tego filmu. Na koniec garść plusów i minusów. Zacznę od plusów. To naprawdę przestronne wnętrze w niewielkim nadwoziu. Środek przemyślany i praktyczny. No i zaskakująco dobre właściwości jezdne. A minusy? Brak w gamie chociażby jednego mocnego silnika, skłonność do korozji, no i niestety mało wygodne fotele. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak podoba Wam się Ford Fusion. No i przypominam, cały czas czekamy na zgłoszenia Waszych samochodów do naszego programu. Maila widzicie teraz na ekranie. Cześć! Materiałowa, co tutaj ręk, co ręka doceni. <laughs> Co doceni moja ręka i Twoja też. Panel klimatyzacji, tak jest, on, on powinien być oczywiście wcześniej, o nim zapomniałem, ale to... Marku, wiem, że jesteś zachwycony tymi przecinkami. Dobra. T D C I i mają dwa litry pojemności, jeden cztery o mocy